Cześć, tu Julia. Dzisiaj zrobimy haul zakupowy. Pokażę Wam, co zamówiłam na Allegro dla Fibi. Pierwszą otworzę paczkę od sklepu zoologicznego Zorum. Otwieramy. Paczkę mamy już otworzoną i wypakowujemy. Pierwsza jest taka karteczka z zamówieniem. Tutaj mamy taki gryzak brzozowy truskawka rumianek. Takie małe ciasteczka jeżówki. Powiem Wam, że myślałam, że będą trochę większe. Tutaj znowu małe ciasteczka, tym razem mniszki. No te są trochę większe od jeżówek. Taki duży rożek z ziołami. Pralinki orzechowe z marchewką. Może widzieliście na którymś szorcie, jak Fibi testowała takie. Zamówiłam jej drugi raz, dlatego że smakowały jej. I na koniec tej paczki wielki hamburger ryżowy z warzywami. Myślałam, że będzie trochę mniejszy, ale przynajmniej Fibi się naje. Dostanie na jakąś okazję i będzie szczęśliwa. Więc tak wygląda całe zamówienie. Teraz paczka od Bani Mami. Rozpakowujemy. Już rozpakowałam. W środku paczka prezentuje się tak. Mamy tutaj karteczkę z podziękowaniami. Zioła podstawowe chomik. Fibi bardzo je lubi i sypie jej czasami je do sianka. Interaktywny gryzak Ham-Stake. Chipsy naturalne pomidor, czyli inaczej suszone pomidory. I teraz uwaga, uwaga! Płytka chłodząca. Wzięłam Fibi tą płytkę, dlatego że nie chcę, żeby jej po prostu było strasznie gorąco w lato. Teraz wyjeżdżam na 3 tygodnie, więc mnie nie będzie. Będą z nią dziadkowie i wolę, żeby miała na wszelki <laughs> wypadek. Na dnie pudełka znalazłam jeszcze taką kartkę z zamówieniem i taką słodką naklejkę śmieszną. Więc to jest wszystko, co zamówiłam i teraz zgadujcie w komentarzach, ile to razem wszystko kosztowało. A i chcecie, żebym nagrała test tej płytki, też napiszcie w komentarzach. Pa!